Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Jutro na północnym zachodzie deszczowo. Poza tym dość ciepło i przyjemnie. Od 16 stopni na Suwalszczyźnie do 24 w Małopolsce. Zaczynamy Teleexpress w niedzielę 3 października. Warszawa stolicą światowej pianistyki. Ruszył 18. konkurs chopinowski. Za nami pierwsze przesłuchania. Pianiści dawali z siebie wszystko, by oczarować jury swoimi interpretacjami utworów wybitnego kompozytora. Napór na polską granicę nie ustaje. Wczoraj znów udaremniono prawie 400 prób nielegalnego jej przekroczenia. Polscy strażnicy muszą się też mierzyć z prowokacjami białoruskich funkcjonariuszy. Jeden z nich rzucił czymś w polski pojazd obserwacyjny. Niepokojące dane Ministerstwa Zdrowia. W niedzielnym raporcie odnotowano ponad 1000 nowych zakażeń koronawirusem. W porównaniu do danych sprzed tygodnia to wzrost o 70%. Zamach terrorystyczny w Kabulu. Ładunek wybuchowy zdetonowano przy wejściu do drugiego co do wielkości meczetu w stolicy Afganistanu. Co najmniej dwie osoby zginęły, a cztery zostały ranne. To miejsce zdecydowanie dla górskich orłów. Najtrudniejszy szlak po polskiej stronie Tatr, czyli Orla Perć. Zaprawieni w wędrowaniu powinni jednak poskromić ambicje, bo na Orlej Perci trwa remont. A my za chwilę pokażemy pewnego kapitana na fali wśród oceanu warzyw. To niedługo, a wcześniej skrót innych ciekawostek. Konie podkuwał pradziadek, dziadek, a i wnuk ma serce do kowalskiego rzemiosła. Zadbał, by dawna kuźnia w wiosce Rozpucie koło Sanoka znów tętniła życiem. Teraz najbardziej roztańczony program w Polsce You Can Dance, nowa generacja, który bije rekordy popularności. Już za kilka minut, tuż po Teleexpressie, kolejny odcinek programu. Dobiega końca 10. kolejka PKO BP Ekstraklasy. W zakończonym przed Teleexpressem meczu Pogoń Szczecin pokonała Górnika Łęczna 4-1. A wczesnym popołudniem ze zwycięstwa cieszyli się piłkarze Rakowa Częstochowa, którzy wygrali z Wartą Poznań 3-0. Gratulacje dla pana Bartosza, a teraz muzyka w Teleexpressie i jeden z najbardziej rozchwytywanych polskich muzyków, który współpracował m.in. z Ewą Bem, Urszulą Martyną Jakubowicz Perfektem czy Budką Suflera. O swoim najnowszym nagraniu opowie Markowi Sierockiemu. Cześć, Marku. Roślina, jak sama nazwa wskazuje, ma to do siebie, że rośnie, czasem wszerz, ale ta, o której za chwilę, to głównie wzdłuż, a konkretnie bardzo wzwyż. Na jednej z działek w gdańskiej Olszynce pewien słonecznik zwyczajny rozpędził się doprawdy nadzwyczajnie. Takich wysokości wyrasta coraz więcej. Można tańczyć ze szczęścia. A propos tańca, już za chwilę premierowy odcinek You Can Dance, nowa generacja. Zapraszam także na Teleexpress Ekstra i ten jutro w imieniu Rafała Patery. Do widzenia.
Dzień dobry, zaczynamy Teleexpress Ekstra, a na początek o pomocy strażaków ochotników. Ochotnicze straże pożarne wspierają akcję szczepień przeciw COVID-19, dowożą chętnych do punktów szczepień i organizują własne, najbardziej aktywne jednostki będą nagradzane. Jesień to czas przeziębień, tych lżejszych, ale też grypy. Można się przeciwko niej zaszczepić. Rozważyć to powinny osoby starsze i z mniejszą odpornością. A najnowsze badania pokazują, że równoczesne szczepienie przeciw COVID-19 i grypie jest bezpieczne. Kilkuset zawodników wzięło udział w 29. biegu sztafetowym i maratonie szlakiem męczeńskiej śmierci błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. W tym roku, 19 października, przypada 37. rocznica śmierci kapelana Solidarności. Fani kapitana Żbika czy przygód Tytusa Romka i Atomka, ale też młodsi, wszyscy mile widziani są na Międzynarodowym Festiwalu Komiksu i Gier w Łodzi. To spotkanie miłośników obrazkowych historyjek. A my za chwilę pokażemy podryw na nietoperza. I to dosłownie, a wcześniej garść innych tematów, proszę. Ruszył Uniwersytet, czyli Jasielski Uniwersytet Dziecięcy. Indeksy dostało 90 studentów między 6 a 10 rokiem życia. Na początek przygotowano naukę w odsłonie doświadczalnej, czyli eksperymenty i pokazy w Jasielskim Domu Kultury. Wsiąść na pokład jednostki pływającej po Wiśle, cieszyć oczy widokiem, a przy okazji obejrzeć muzealne eksponaty. To jest możliwe, bo na jeden dzień Muzeum Krakowa przeniosło się na wodę, by pokazać przedsmak wystawy z rzeką w roli głównej. No to zobaczmy, w jakich warunkach może odbywać się poniedziałkowe. Nadwyżki wolnego czasu oraz pandemiczne ograniczenia w przemieszczaniu się ludzie wykorzystywali w różny sposób. Małżeństwo z Irlandii Północnej poświęciło 8 miesięcy, by zamienić starą, rozpadającą się szopę w zachwycający lokal. Gorąco było też w szatni piłkarzy PSG, bo naszpikowani gwiazdami Paryżanie sensacyjnie przegrali w lidze francuskiej wyjazdowy mecz z Rennes 0-2. A teraz zmieniamy dyscyplinę, bo nasi siatkarze walczą z Argentyńczykami o brązowy medal Mistrzostw Świata do lat 21. Do finału awansować się nie udało. Za chwilę Teleexpress na deser, ale wcześniej 70. urodziny, które wczoraj świętował Sting. To postać, której nikomu nie trzeba przedstawiać. Marek Sierocki Stingowi właśnie poświęcił swój niedzielny ekstra hit. Zapraszam jutro, Rafał Patyra. Do widzenia.